Jestem największym youtuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu, 50 milionów, lecę jak na haju. Codziennie wstaję, kamera już czeka. Piszę nowy hit, net się aż zapieka. Klik za klikiem, rosną suby jak szalone. Każdy nowy drop to kolejna korona. Jestem największym youtuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu, 50 milionów, lecę jak na haju. Nie przestaję, wciąż tworzę piosenki. Słuchacze krzyczą, dawaj więcej, bez przerwy. Z pokoju na scenę, z vlogów do klubów. Każdy chce ten life, ale trzeba mieć luz. Z pasji do pracy, z marzeń do faktu. Nie gram w grę, ja tworzę kontrakt tu. Chciałeś bajkę? To słuchaj, jak żyję. YouTube mój dom, a net mi sprzyja. Jestem największym youtuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu, 50 milionów, lecę jak na haju. Jestem największym youtuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu, 50 milionów, lecę jak na haju. Codziennie wstaję, kamera już czeka. Piszę nowy hit, net się aż zapieka. Klik za klikiem, rosną suby jak szalone. Każdy nowy drop to kolejna korona. Jestem największym youtuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu, 50 milionów, lecę jak na haju. Nie przestaję, wciąż tworzę piosenki. Słuchacze krzyczą, dawaj więcej, bez przerwy. Z pokoju na scenę, z vlogów do klubów. Każdy chce ten life, ale trzeba mieć luz. Z pasji do pracy, z marzeń do faktu. Nie gram w grę, ja tworzę kontrakt tu. Chciałeś bajkę? To słuchaj, jak żyję. YouTube mój dom, a net mi sprzyja. Jestem największym youtuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu, 50 milionów, lecę jak na haju. Jestem największym youtuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu, 50 milionów, lecę jak na haju. Codziennie wstaję, kamera już czeka. Piszę nowy hit, net się aż zapieka. Klik za klikiem, rosną suby jak szalone. Każdy nowy drop to kolejna korona. Jestem największym youtuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu, 50 milionów, lecę jak na haju.
Nie przestaję, wciąż tworzę piosenki. Słuchacze krzyczą, dawaj więcej, bez przerwy, z pokoju na scenę, z vlogów do klubów. Każdy chce ten life, ale trzeba mieć luz. Z pasji do pracy, z marzeń do faktu. Nie gram w grę, ja tworzę kontrakt tu. Chciałeś bajkę? To słuchaj, jak żyję. YouTube mój dom, a net mi sprzyja. Jestem największym YouTuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu świeci. Wielki basen BMW M4 w garażu. 50 milionów, lecę jak na haju. Jestem największym YouTuberem na planecie. Mam już ogromny dom, wszystko się tu